Dobry wieczór. Pominę komentarzem technicz- technikalia, ale przypomina mi się od razu taka historia, jak to na rozdaniu pewnych nagród, nagród na żywo, to była gala rozdania nagród, Mariusz Szczygieł, który prowadził galę, był zapewne podobnie jak ja teraz oślepiony światłem, no jak to, jak to zazwyczaj, gdy się przemawia ze sceny. A w międzyczasie zadziały się właśnie jakieś problemy techniczne. Problemy techniczne z ustawieniem koncertu, który miał poprzedzać z kolei właśnie to rozdanie nagród. I publiczność podczas trwania, no właśnie jakiegoś takiego zamieszania problemów technicznych, nic nie działało, nie grało, nikt nie śpiewał jeszcze i tak dalej, publiczność zaczęła się powolutku rozchodzić. Mam nadzieję, że dzisiaj wy nie rozeszliście się zupełnie, że, że, że nie wróciliście do swoich obowiązków i że właśnie tutaj na ten link zaklikaliście i jesteście tutaj ze mną. Otóż wtedy, gdy publiczność zaczęła się rozchodzić, wychodzić z sali, zaczął tworzyć się pewien gwar na, na widowni, Mariusz Szczygieł wrócił do, do tego podestu z mikrofonem i nachylił się cichutko nad państwem wychodzącym, szeleszczącym i powiedział tak. A chcę dodać, że został niezauważony w ogóle, że tutaj wszedł na scenę, bo każdy już się zajął sobą i on wtedy do wszystkich powiedział tak. A dokąd się państwo wybierają? Przyłapał wszystkich na gorącym uczynku, był niezauważony, można było usłyszeć tylko jego głos. Ja pamiętam do dziś to, ten właśnie prawie szept, ten, to czułe przywitanie. I właśnie chciałam Państwa zapytać, skąd Państwo przychodzą, nie dokąd się wybierają. To jest jedna anegdota, a druga mm, kojarzy mi się bezpośrednio z tytułem dzisiejszego odcinka, odcinka numer osiem, który brzmi Café Roza. Była taka piosenka w kawiarence Sułtan, którą śpiewał Grzegorz Turnau, doskonały, bezbłędny, ale wcześniej też Kalina Jędrusik, do tekstu, no właśnie, czyjego tekstu, może zgadniecie? Poczekam chwilę. Jak nie, to wam powiem, ale i ta piosenka, tekst tej piosenki brzmiał mniej więcej tak. W kawiarence Sułtan, przed panią, róża żółta, a obok pan, co miał te róże i pani dał. No właśnie, Cafe Róża.
Kawiarenka Sułtan. E, oczywiście tekst napisał Jeremi Przybora i Jerzy Wasowski. Mm, napisali. Piękna sprawa. Proszę Państwa, muszę od razu zaznaczyć, że nie pochwalam postawy życiowej bohatera dzisiejszego odcinka, pana Franciszka. Ale tak to jest, kiedy bohaterowie wymykają nam się spod kontroli, nam autorom, nam twórcom, że tak powiem, i tego nam życzę. Tego i wam, nam, wam, mnie i Państwu życzę, aby troszkę, odrobinę nam się wszystko wymykało spod kontroli w pozytywnym sensie, żeby życie nie było tak kompletnie przewidywalne. To jest kanał Piękna Starości, odcinek ósmy. To projekt na podstawie, na bazie stypendium Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci, a ja nazywam się Magda Ruta. Jestem pisarką, dziennikarką. Tak się chyba okazuje. To będzie ósmy odcinek, jest już, jest już Was bardzo dużo, bardzo się cieszę. No dobrze, no to ja w takim razie odpalam ten tekst, prawda? Café Roza. Mhm. Café Roza tytuł. Tam na rogu jest kawiarnia Róża, opowiada Franciszek, siedząc na balkonie i patrząc na plecy syna. Zachodzę do niej trzy razy w tygodniu, około jedenastej rano, gdy wracam z ryneczku z zakupami i ostatni punkt to jest właśnie ta kawiarnio-piekarnia, bo w niej mogę kupić chleb. Ale nie świeże pieczywo jest moim głównym celem tych wizyt. Na zakupy, jak już mówiłem, trzy razy w tygodniu, w poniedziałek, środę i piątek wysyła mnie moja żona. Częściej chodzić nie bardzo mogę, jestem po operacji biodra, ale trzy razy starcza, chleb mrozimy, żona jest zadowolona. W pozostałe dni ona dokupuje, czego nam brak. Szkoda, że jeszcze nie miałeś okazji jej poznać. Nie wiem czemu zawsze jej coś wypada, gdy akurat masz przyjechać. Ale za to jest świetnie zorganizowana i sporo ode mnie młodsza. To akurat wiesz, piętnaście lat. Polubiłem ten jej dryg i kocham za to tę dziewczynę. Ja dość wolny duchem, ale a co najmniej ciałem <laughs> potrzebuję takiej babki. Nela wie co i jak, wszystko jest w domu posprzątane. Ale gotuję ja. No przecież mnie znasz. Mamy podział obowiązków. Ona zawsze pamięta, kiedy mam wizyty u lekarza, a sama jak ma iść do kosmetyczki czy fryzjera i jak jej nagle zmienią termin, to strasznie się stresuje. Nie lubi zmian w planie. I mi dobrze z tym.
Robię, co do mnie należy, a potem mam wolne. No i jak tak zachodzę w poniedziałek, środę i piątek do kawiarni Róża, to tam sprzedaje taka młoda dziewczyna. Może mieć ze trzydzieści lat najwięcej i ja jej już zdążyłem powiedzieć, gdyby pani była starsza albo ja młodszy, to bym się z panią umówił. Bez odbioru. Ale że mam, ty wiesz ile już, liczyłeś kiedyś? osiemdziesiąt cztery lata. To poprzestaję sobie na tym, że zamawiam tam kawę trzy razy w tygodniu, siadam z tą kawą w ogródku, słabą, taką dużo mleka i bez cukru. Przecież nie mogę cukru, wiesz. Przez witrynę widzę piękną ekspedientkę, a przed sobą ulicę z przechodniami, matki z wózkami, ojców. Życie. Pełnię życia. Koleżanki w zakładzie pracy, jak jeszcze pracowałem, też niczego sobie kobiety i mężczyźni tak samo mi mówili, ty to będziesz umierał, a dalej będziesz się śmiał. Ale te historie to już znasz. I co? I miały rację, mieli rację. A co bym powiedział sobie młodszemu, gdy miałem te trzydzieści czterdzieści lat teraz? Powiedziałbym tak, Franiu, tylko pamiętaj, niczego nie żałuj, dbaj o rodzinę i bądź tajemniczy, co by się żona o niczym nie dowiedziała. Jak klientka fajna była któraś, to nie przepuściłem. Żadnej nie darowałem, ale gwałtu nigdy. To ona jedna taka mnie raz zgwałciła. Potem dopiero się zorientowałem, bo człowiek od razu nie wie, w szoku jest. Raz inna sytuacja. Franciszek zmienia ton głosu na bardziej ilustracyjny, sceniczny, gdy już wyczuł, że syn wcale niechętnie go słucha. Było to tak, ja w pracy, zakładzie, w zakładzie czekoladki kupiłem dla klientki, oczu z niej nie mogłem oderwać i stoję z tymi czekoladkami przed nią, prawie klękam, a wtedy do zakładu wchodzi moja żona Nela. I co ja na to? Ja jej na to, że to żart z tymi słodkościami, taki dowcip. Obróciłem wszystko i było dobrze. Nela się nie poznała. Ty mnie przecież może nie chcesz słuchać, ale mówię ci to wszystko, żebyś wiedział, że ojciec miał nie zawsze dobre uczynki. Natomiast, że trzeba jak je tak robić, by innym szkody nie robić. A moje sumienie to moje. Na swoje konto grałem. Nikt nigdy nie wiedział. Inna sprawa, że unikałem też jak ognia sytuacji niebezpiecznych. Na przykład, broń Boże, nie zadawałem się z pannami. Synu mężatki, pamiętaj.
Tylko mężatki, te są bezpieczne, nie doniosą, bo i same mają w tym interes, żeby mąż się nie dowiedział. Ojciec. Co ty w ogóle opowiadasz? Odzywa się po raz pierwszy syn Michał. Opiera się na balustradzie balkonu, głową na, ma wpuszczoną w ramionach. Franciszek w tym czasie siedzi elegancko na składanym krześle, z nogą w polarowych pantoflach założoną na nogę. Ta, która jest w spoczynku, ma w sobie kawałek sztucznego biodra po operacji sprzed dziesięciu laty. Zakrzep żylny plus zwichrowane stawy. Efekt prawie pięćdziesięciopięcioletniej pracy jako szewc, w małym zakresem, z małym zakresem ruchu i palenia tytoniu. Starość zaczyna się od niemocy seksualnej, opowiada synowi senior. Moja zaczęła się po operacji, gdy miałem e, ile, liczy chwilę, siedemdziesiąt cztery lata. I takżem długo, jak człowieka noga boli lub serce, to jeszcze nic. Ale jak już nie może, to smutek taki synu podchodzi, że zostaje tylko gra miłosna, dobre chęci i palce do pieszczoty. Czyli w zasadzie unosi brew Franciszek, to co najpiękniejsze. Syn Michał ani drgnie, tkwi z głową załamaną w rękach. A jak ci się układa? Dopytuje ojciec. Zanim syn odpowie, jeśli odpowie, na balkon wbiega pięcioletnie dziecko, jak się za chwilę okazuje dziewczynka. Potyka się o próg, chwila zawieszenia, dziadek już składa i zniża ręce do podpory, Michał też się podrywa, ale mała radzi sobie sama, nie tracąc równowagi. Wstępuje na pokład męstwa, balkon z widokiem na blok i kawiarnię Róża, wciśniętą niby swawolny bluszcz w kant budynku. Nie jest tu ojcu za gorąco? Michał pyta Franciszka zasadniczo. Ekspozycja światła jest tu południowa, a pora roku roztarbionego września, jak spóźnione dojrzewanie nastolatka z późnym wykwitem pryszcza. Słowem, że jara. Nie, mnie nigdy nie było za gorąco. Lubię podniesioną atmosferę, odpowiada rozbawiony staruszek, który właśnie rozłożył nogi i odchylił głowę, jakby nagrzewał twarz i przyrodzenie. Junior, juniorka macha ręką i zgarnia pod pachą, pod pachę najmłodszą. Junior macha ręką i zgarnia pod pachę najmłodszą w rodzinę, w rodzinie. Pięcioletnią Ksenię, która właśnie podeszła do barierki i wkłada nos między szczeble.
Zostaw dziewczynkę, nie widzisz, że też sobie chce popatrzeć, śmieje się dziadek. Michał daje za wygraną, zostawia małą pod opieką dziadka, sam wchodzi do mieszkania. Dziadek Franciszek przejmuje odpowiedzialność, podnosi się z krzesła, by tu i wnu-, by to i wnuczce utorować drogę do widoków na życie i zarazem osłonić ją co najmniej symbolicznie przed szczelinami w balustradzie. Poszłabyś sobie w świat, nie? Zwraca się do podopiecznej. Dziadek? Siadaj, dziadek, i nie gadaj, odrzeka młoda. A dziadek na to tylko lekko zdziwiony siada ze śmiechu. Tak cię kocham, wykrzykuje przy tym ten najstarszy do tej najmłodszej. Z wnętrza mieszkania rozbrzmiewają zawołania na obiad. Nie, nie, nikt go nie ugotował. Nela przecież wyjechała, zresztą ona nie gotuje. Syn zamówił coś prêt-à-porter. Po głębokim obiedzie i drzemce znów posiedzenie balkonowe. Tym razem obydwaj panowie na rozkładanych krzesłach. Patrzą przed siebie jak widzowie taniego teatru, na skrawek nieba w zmierzchu, ulicy w budowie. W oknach bloku naprzeciwko rozgrywają się żmudne sceny, coś od Bergmana, małżeńska do połowy przykryta zasłoną, ona trzepie pościel, on siedzi zgarbiony nad tabletem. Rodzicielska, dziecko w zielono-niebieskim pokoju, jeśli dobrze się przyjrzeć, rybki. Przy biurku, odrabia lekcję do późna, do późna matka wchodzi i zaraz wychodzi, pewnie coś mu zdążyła powiedzieć. Aż wreszcie scena nie ma. W oknie mieszkania matematycznie naprzeciwko mieszkania Franciszka do, odbija się dopiero co zapalona latarnia. Jeszcze przed chwilą można było przez, przez nie dostrzec wklęsłe wnętrze z staromodnym żyrandolem, wersalką i stołem. Tam mieszkają Kuśmirowscy, informuje Franciszek. Teraz odbija się tylko domaganie latarni. Sztuczne światło ulicy zastąpione, zastąpiło zamarłe domysły, co tam u Kuśmirowskich, czy żyją jeszcze? Parka taka, dojaśnia staruszek. Jeszcze rok temu żeśmy ja, małżonka i oni wychodzili razem na kręgle, jak Boga kocham, na kręgle. Ja już się schylić nie mogłem, ale przynajmniej oni turlali, a ja patrzyłem na to na kulę, to na fajne, wiesz, panienki te z baru. No co, spogląda Franciszek na syna zaczepnie. Ale zmierzch już daje się mocno w zmysły, we zmys- w zmysły. Nie widać dobrze twarzy, słychać tylko ciężkie wzdychanie syna. Michał, ty dobrze teraz żyjesz z tą swoją? Syn się wreszcie oswobadza, mówiąc krótko, dobrze, bardzo dobrze.
Mama zmarła w niedzielę, odpowiada na to stary. Moja mama, spieszy synowi z pocieszeniem, ale to było siedemdziesiąt sześć lat temu, miałem wtedy dziewięć lat. Ty nie wiesz, mój chłopcze, jak doceniać życie trzeba. Jakby mi ktoś wtedy powiedział, że dożyję osiemdziesięciu czterech, to bym nie uwierzył. Latarnia po burzliwym rytuale przejścia w rozdykotanym poszukiwaniu mocy żarzenia, jak kierownik światła na planie, wchodzi właśnie w swój stan konstant. Wyludniamy się, mówi pełnym zdaniem Franciszek, bez cienia żalu właściwie, tylko stwierdza fakt. I czeka echem na reakcję syna. Ten nic, się nawet nie schyla po rękawiczkę. Ma jedno dziecko, jak miał, córeczkę Ksenię. Gdy ci mówię o drugim, to ty mi na to, że bez twojego udziału, odpowiada za Michała tata. A że młodszy dalej milczy, staruszek kontynuuje. Ale to nawet zabawne. Dziecko bez twojego udziału. Też bym tak odpowiedział. Mam swoje udziały gdzie indziej. <laughs> Wiesz, nawet nie najgorsze da- robią obiady. W tym, jak ty to nazywasz, Iber. Uberze, poprawia syn. Iberze. Więc moja mama, a twoja babcia umarła, jak miałem dziewięć lat ledwo. W szpitalu na ostre zapalenie trzustki, ale wszyscy wiedzieli czemu. Imieniny były. Jej matka zabiła świniaka i się wszyscy, jak jeden mąż, pochorowali od tego mięsa. Włosienica. Tylko ci, co zapili, wtedy wódką przeżyli, bo alkohol chroni od złego. A mama nie piła i teraz leży osiemdziesiąt kilometrów od Poznania. Przez dziesięć lat nie mogłem podejść do grobu mamy. Tak mnie dusiło. Milczenie. Latarnia, zmierzch, to już przedawnienie. Teraz wielka ironiczna noc. Potem mój ojciec drugi raz się ożenił. Od pierwszego spojrzenia z moją macochą się nienawidziliśmy. Dlatego z twoją matką to ja się rozwiodłem dopiero jak zdałeś maturę, żebyś miał rodzinę. Chociaż moją nową narzeczoną kochałem strasznie dużo przed rozwodem. Biodro dobrze się sprawuje? Pyta syn. Tak, mamy się dobrze. Kiedy kontrola? Ach, co ci po tej wiedzy? Ty już wtedy będziesz pewnie w Singapurze, a ja gdzie będę, tego nie wiadomo. Znów śmieje się starszy pan. Nie tak często trzeba na kontrolę. Choć najlepszy, muszę przyznać, był ten lekarz z Wiednia, ale nawet kto by pomyślał, lekarze umierają. Były szewc Wyjmuje z kieszonki marynarki to jego papiery medyczne dotyczące układu krwionośnego i żył. Co jak co, ale ja zawsze mam przy sobie, odpowiada Franciszek. Przekazuje synowi do ręki. Ten wstaje, wchyla się do mieszkania, by wcisnąć kontakt zapalający światło na balkonie. Wraca tułowiem do ojca i przegląda dokumenty, po czym niemo je oddaje. Możesz dotknąć jak chcesz. Odsłania kawałek biodra Franciszek. Pod spodniami ujawnia się niezręczna wypukłość, jakby zaszyta grdyka, pokryta skórą i życiem. Michał z grzeczności dotyka sztucznej kości, ale tylko na sekundę i można by rzec nie opuszkiem, a powietrzem pomiędzy opuszkiem a ciałem ojca. W środę wracam z ryneczku, sprawdzam, jest w skrzynce list adresowany do Neli, ona pani Gara w domu, otwieramy, to z Urzędu Skarbowego Poznań-Grunwald. No i co? Pojechałem z nią do tego urzędu, żeby ją wesprzeć na duchu. Tam się okazało wszystko w porządku. Ale co wcześniej napanikowała, to ona musi mieć zawsze wszystko zaplanowane. I znowu historia taka, że raz, drugi, trzeci. Do mnie z butami przychodziła do naprawy, aż jej te buty naprawiłem na dobre. Pokazuje długie, stare, mocne zęby Franek. Podobała mi się piekielnie, ale czekałem, aż i ona, i ty uzyskacie pełnoletność. Co za ironia. Syna nam, syna mam, mówiłem jej, a poza tym no przecież za młoda była. Uczyła się jeszcze w liceum, ale tak się uparła, mi wtedy powiedziała, a moje koleżanki, mi wtedy powiedziała, a moje koleżanki to się ze starszymi umawiają i co, odczekałem dwa lata, a potem nie trzeba było dwa razy prosić na kawę jedną, drugą i na trzecią poszliśmy do jej rodziców, że w ciąży jest. To dobrze, że wiemy z kim. Ci jej rodzice mi na to odpowiedzieli. I tyle było, żadnej afery. A ty zdawałeś wtedy, zdałeś wtedy maturę na pięć. Na cztery, tato. Na cztery, poprawia Michał. Zależy przecież z czego. Z matematyki chyba piątkę miałeś. To prawda. No to co widzisz, mącisz tu? Trzeba pozytywnie myśleć. Przyleciałem ci właściwie powiedzieć, że postanowiliśmy z Elizabeth, Elizabeth, że zabieramy ciebie do, do nas. Mówi Michał i mruży oczy od ostrego sztucznego światła balkonowego. Nie możesz dłużej mieszkać sam. Jak sam? Co ty, synu, mówisz? Mam tu Nelę złotą, mam tu porządek, mam swoje poniedziałki, środy i piątki w kawiarni Róża. Tato, mówi syn, Jesteś tu zupełnie sam. Dobrze, że winda działa, ale z czasem będziesz wymagał większej opieki. Jakie sam? Odkrzykuje staruszek. Mam tu żonę. I to jaką? Że aż Kuśmirowski z naprzeciwka zazdrości. Tato, Nela nie żyje. Od trzech lat. Słucham? Oburza się szewc. Słucham? Wypraszam sobie takie gadanie, albo wyjdź mi stąd natychmiast, albo sam cię o własnych siłach wyprowadzę. Wstaje Franciszek z krzesła i lekko tylko, podpierając się o framugę drzwi, wsuwa się w głąb mieszkania. Syn też wstaje, podchodzi do balustrady, patrzy w dół na ulicę, która zatopiona jest w dużym kontraście czerni i ostrego światła latarni. Przejeżdża szybko dwa razy ponad dozwoloną prędkość samochód, a po prawej żarzy się czerwony neon z przepalonymi znakami nad E, O i Z. Café Roza. Proszę Państwa, dziękuję za wysłuchanie tego odcinka, ósmego już, pod tytułem Café Roza, kawiarnia Róża. Dziękuję miastu Poznań za ten odcinek i moim bohaterom, którym z racji, no cóż, wszelkich tajemnic zawartych w tej opowieści zmieniłam dane. Dziękuję Wam, drodzy słuchacze, że wytrwaliście ze mną do końca. Jak w tej anegdocie z początku dzisiejszego spotkania. Donikąd się nie wybraliście, a jeśli to po dobrą herbatę, czy spóźniony obiad. Piękna Starości dobiegają już powoli końca, za tydzień ostatni odcinek, ale jeśli macie ochotę znaleźć się w odcinku bisującym na bis, to bardzo proszę o kontakt. Napiszcie do mnie na Facebooku najlepiej, tam właśnie najchętniej rozmawiam z wami, bądź też via Messenger, czy też no właśnie via Messenger Piękna Starości. Na dole tej, tego odcinka tutaj na YouTubie pojawi się za chwilę link do Piękna Starości w całości, a także do tego odcinka w wersji tekstowej. Widzę, że, że, że pisze pani Lidia Nowak. Czy jest możliwy kontakt z panią przez telefon, bo mąż jest niewidomy, nie ma możliwości pisania. Oczywiście. Oczywiście za chwilę, może już teraz wpiszę swój numer telefonu pani.
Będzie mi bardzo, proszę bardzo, proszę dzwonić. Będzie mi bardzo smutno rozstać się z Wami, dlatego myślę o tym odcinku bisu-, bisującym, jeśli tylko ktoś z Państwa zechce być, zapragnie lub będzie miał potrzebę być bohaterem tego ostatniego bisującego odcinka. A także, no cóż, myślę o tym, żeby może właśnie spotykać się z Wami w zupełnie nowej odsłonie, z innej okazji, też wokół, wokół tekstu, dookoła tekstu, ale zupełnie innej, w innej sprawie, aby przy, przedłużyć żywotność nam wszystkim. Słuchajcie, obejrzyjcie na koniec takie zadanie, obejrzyjcie film Nadzieja, który właśnie jest w kinach od niedawna, od tygodnia bodajże. Marie Sodal, norweski film o oryginalnym tytule Hap, piękny, pięknie brzmiącym, jeśli dobrze wypowiadam to słowo nadzieja. Jeśli macie nadal ochotę, to znaczy, jeśli, może inaczej, jeśli chcecie pospieszyć się kochać ludzi, obejrzyjcie ten film i jeśli macie ochotę porządnie się popłakać. Kiedy może mogą Państwo zadzwonić? Pani Lidio, choćby dziś, nie ma problemu, może być dziś wieczorem, może być jutro od rana. Żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. Piszcie do mnie. I widzimy się za tydzień. Miłego wieczoru. Dobranoc. Pa, pa.